Zwolnij, zwolnij, zwolnij.
Nie działo, normalnie.
Teraz. <laughs> A, dobrze! <laughs> Ale mnie wystrzeliło!
Stało.
No cześć, ja jestem Neken. W tym krótkim filmie pokażę wam, jak można bawić się w I L dwa Sturmovik Battle of Stalingrad. W górnym prawym rogu wrzucę playlistę do bardziej poważnych filmów związanych z voice actingiem i nie tylko. Zapraszam do oglądania.
Nie wydym!
Dawaj, dawaj! Ej, ja wjadę, wjadę, wjadę na niego!
Ej! Jadę, jadę w ciebie, jadę w ciebie!
Jestem, dawaj, wjeżdż, wal, wal, do tyłu, do tyłu, dawaj, wal! Wjeżdżaj, wjeżdżaj, fula! Dawaj, chowaj, chowaj, bo ci za okanta przejadę! Co jest?
Ja! Ja!
<laughs> Ale mnie ciągnie! Co?
Zniszczył mi się silnik.
Jak Ferguson stałem do góry, dawaj do tyłu!
Trampolina odbija, trampolina! Trampolina! Trampolina!
Ej, dawaj, wal! Ej, więc spadnę zaraz!
Ej, bo się zwrócimy się na chwilę!
Spadłem, nie spadam! Spadłem, pomocy, nie! Ale jedziemy. No to ustaw się do murku. Do murku się ustaw, to cię pchać będę.
Dobra.
Ale ty za gruby jest ten pancer.
A skąd? A się o tak sobie, bo...
Ej, nic fizyki nie ma! O nie! O nie! Dobra, jedziemy. Dawaj. Je, za flarą, jak ja strzelę, to ej, bo mnie trafisz. Dobra, trzy, cztery. Jedziemy. Fula.
Opa!
Tylko tak, żebyśmy w tym samym czasie uderzyli. Ej, dobra, jedziemy równo nawet.
Nie działa!
Czekaj, wol, zwolnij troszkę, zwolnij. Zwolnij, zwolnij, zwolnij.
Nie działa, normalnie.
Teraz. <laughs> A, dobrze! <laughs> Ale mnie wystrzeliło!
Stało! Ja nic nie widzę!
Ej, w dwójkę zginęliście! A ja żyję. Ale nie, tak na wprost, żebyś był. Na wprost, na wprost. To wjedziesz na nią. Dawaj, boostujemy cię. Ale nie tak. Inaczej, tak żebyś na wprost był, jak ja mam. dwadzieścia pięć minut mam.
Ruda kręci się za świeci.
Dawaj, na wprost, na wprost.
Tak?
A, alianci wygrali.
A, to już!
Dobra, pcham cię, pcham cię.
Dawaj, dawaj, dawaj!
No, <laughs> ci śpiewają.
Pchaj mnie!
Dobra. No, wjeżdża, wjeżdżasz, wjeżdżasz tam. Dawaj, <laughs> dawaj.
Pchaj, pchaj, pchaj!
Dawaj.
Pchasz mnie!
O, spa- <laughs> o nie, spadłeś.
Gunner kill!
O nie, no.
Engine stop!
Czekaj, strzelę jeszcze.
Strzelaj we mnie, zabij mnie! Żebyś się męczył!
No, ale rozleciałeś.
Umarłem.
Ej, <laughs> główkę chowaj.
Ja naprawiam silnik, ja naprawiam!
Chowaj, bo wjedzie na ciebie. Główkę chowaj.
Naprawiam!
Nie naprawiaj, wjadę w ciebie.
Naprawiałem!
<laughs> Poleciał. Ej, nie, działonowy mi się. <laughs>
Strzelił!
Ej.